Jesteśmy wioską lub wyspą położoną na południu diecezji Lolo, na rzece Kongo. Nie mamy pól uprawnych ani stałego targu. Jesteśmy rybakami i żyjemy z owoców naszego połowu. Nasza kaplica została zbudowana na tej samej wyspie Jolema. Z powodu naszego odosobnienia i trudności z bezpiecznym transportem księża i pracownicy służby zdrowia przez długi czas nie mogli regularnie do nas przybywać. Dopiero od czerwca 2024 roku mamy częstsze wizyty księży w naszej kaplicy. Przyjeżdżają na tydzień, aby udzielać sakramentów, a pielęgniarze pomagają nam w kwestiach zdrowia i higieny. Nasi księża ryzykowali swoje życie w grudniu 2023 roku, gdy zmagali się z powodziami i złym stanem silnika łodzi, którą podróżowali. Omal nie utonęli w rzece. Na szczęście ci, którzy pomogli diecezji w zakupie silników i łodzi, są dla nas aniołami i wysłannikami Boga. Dziękujemy i niech Pan błogosławi naszym dobroczyńcom.